Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejne spotkanie z naszym tutaj jakże przydatnym e, nadną Phasmophobią. Czy ja wszystko dodałem? Co ja w ogóle mam? Nawet nie wiem, aparat jest, lata, to, to... Wszystko. No tabletek nie mamy, nie? Bo nie mamy poziomu, trzeba poziom wbić. Sobie pójdziemy sobie teraz... Ojej, przepraszam. Sobie pójdziemy teraz sobie na średni. Oczywiście weźmiemy sobie mapkę. A to mapką dzisiaj będzie Willow. <clears throat> Gotowy start. I nowy dom wybudowany na... Dobra, wiemy wszystko. Jest aktualnie godzina dwunasta dziewiętnaście. Oczywiście trzeciego grudnia w niedzielę. Tak, to już jest moje czwarte nagranie, bo był A T S, było dwa razy Brain Show, teraz jest Phasmophobia, będzie dwa razy. Jeszcze dzisiaj planuję Inside'a nagrać dwa razy, zaraz po Phasmophobii. I jeszcze też planuję nagrać E T S-a i... Nie, E T S-a może nie dzisiaj, ale na pewno Farminga dzisiaj też nagram, także dzisiaj dzień nagraniowy, a zwłaszcza, że mam mało miejsca, więc coś muszę wrzucić, żeby móc coś nagrać, nie?
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Tak to działa.
New intel.
Jest tak ciemno mi tutaj.
Reports of light switching. Possibly harmless, but be careful out there.
Ja pierdolę. Co mu tak ciemno? Tam tam iść? Chyba was głowa boli. Dobra, weźmiemy L M F-ku, termometr i latarku T. Dobra, i czekajcie, czy ja mam tutaj za... Nie, dobrze mam jasność, dobra. Czekajcie. Eee, Rozerli, odpowiada każdemu. Mieczek drużyny podczas polowania, mikrofon paraboliczny i czytnik R M F F M. I koreczki są w piwnicy. O, mgła jest. Ja, ja dzięki tej latarce to jak guzik widzę. Czekajcie sobie, może te lampeczki tutaj sobie też sobie zgaszę. O. Jest jeszcze mgła, tu mi się wszystko, wiecie, odbija, nie mam jak to, nie mam jak tego zasłonić, ani nic. No, lecimy. Dzień dobry. Oj. Pozytywka jest. Gdzie ja weszłem? Jest tak ciemno mam. Góry czepną.
Dobra, jak coś to jest chowajka. Za kością zobaczymy. Hmm. Nie, tu go nie ma. Jezus. No to jest chowajka. Hmm. Kości dalej nie widzę. To jest otwarte. Hmm. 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 To jest ile? Czy tu będzie gdzieś? To jest ile? Hmm.
On jest tu? Dobra, gdzieś tu jest. Dobra, idziemy po rzeczy. No gdzieś tam będzie, w tym, w tym przedpokoju będzie. Wiecie? Dobra, dziewięćdziesiąt dwa. Hmm. Dobra, czekajcie, bo... Dobra, zaniesiemy sobie dwa razy zeszyt na razie. Czekajcie. Dobra, damy jedną, damy tu. Jedną damy tu. Hmm. Nie wiem, bardziej tu jest. Temperatura spada, więc pójdziemy po resztę rzeczy. Czekajcie, tylko odpiszę, dobrze?
Dobra, lecimy dalej, przepraszam was, ale musiałem odpisać koledze, że ta latarka to jest gówno, a nie latarka. Dobra, mózg mamy dziewięćdziesiąt cztery, dobra, spoko. Dobra, bierzemy tą kamerę, te aladocy. Czekajcie, bo ja mam za daleko odsuniętą podkładkę i tak, i potem jest tak kiczowato. Będzie dziewięćdziesiąt cztery, będzie spoko. Czekajcie. G. No, chyba będzie freezing. Dot! Do, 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 do. Chyba dotsa widziałem. Dwa. Dobra, rzucę tam. Chyba widziałem dotsa, jak się nie mylę. Dowody, dotsy. Jak się nie mylę, nie? Boże, ta latarka to jest creepy. O, dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, weźmiemy trzepanko. Próbujemy z nim pogadać. Jeszcze tylko zobaczę, czy to na pewno były dotsy, ale chyba dobrze widziałem. Bo zobaczymy, bo może orby będą. Tak, dotsy są. Są, łazi tam. Dobra, super. Ale orbów to ja tutaj niestety, ale nie widzę. Orbów ja nie widzę, ale dotsy są, to dobrze widziałem. Dobra, to idziemy dalej. Mamy trzepanko. dziewięćdziesiąt cztery mamy, no dobra. Ale nie, ale tutaj w tym domu...
Czekajcie, tylko, tylko odpiszę, dobrze? Przepraszam was bardzo. Dobra, lecimy. O, są łapki. No, to możemy odłożyć w sumie. Dobra, pójdziemy zobaczyć, co jeszcze może być. Bo są, e, są łapki, czyli jest ultraviolet. Phantom, Banshee lub Goryo. Mhm. Co może być? R M F K. A, wpis duchy nie będzie. A, freezingu nie będzie, dobra. Spirit Box i orby. Hmm. Spróbujemy z nim pogadać. I ile masz lat? Ile masz lat? Jak długo nie żyjesz? W którym roku umarłeś? Powiedz coś. Słyszysz mnie? Nie chcę gadać, jest jakiś mało gadatliwy. Hmm. No nie wiem. Ten termometr? No nie ma freezingu. Hmm, dobra, idziemy dalej zobaczyć. A czekajcie. To, to w sumie możemy zabrać. I to możemy zabrać. Bo to już niepotrzebne. Bo to mamy na pewno.
Dobra. G. G. T. Dobra, weźmiemy aparat i... Co jeszcze mogę w sumie zrobić? A, bo R M F-ki jest zaliczone. Mikrofon paraboliczny. O Jezu, ten mikrofonek jeszcze. Dobra, na dole sobie zrobimy sobie zdjęcie zaraz. No nie, światło zapalił. Przecież tak to ja nic nie zobaczę. Dobra, a jak mózg? dziewięćdziesiąt. Dobra. Czajcie, tutaj na wejściu mamy ten pozytywek, więc sobie go zrobimy. Tylko nie widzę nigdzie kości niestety. Jezus! Hmm. To wyniesiemy. Dobra, idziemy. Wpisać się nie wpiszę. Hmm. Zobaczymy, który z nich jest taki shy, taki cichy, nie? Czekajcie, G, G, osiemdziesiąt osiem, J, zdjęcia, pozytywka, interakcja na trzy gwiazdki, super. Ha, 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 te orby, no. Aha, aha, ja tam byłem, nie zgasiłem tylko światła. Ja bym tam w ogóle dał e, kamerę w ogóle z drugiej... Kamerę w ogóle bym dał w łazience. Mm, kamerę bym dał w łazience. No i tyle, no bo co innego. Nic innego tutaj nie zrobimy, bo nie mamy rzeczy. Dobra, idziemy. Wiecie co, mam nadzieję, że przynajmniej coś zarobię tutaj.
A nie, że będzie, wiecie, lipa, nie? Dobra, lecimy z tym. Hmm. O Jezus. No bo coś tam widzi. Dobra, idziemy. Taki aktywny się zrobił, jak człowiek e, tam... Jezu, nie to chciałem, to chciałem. Stamtąd się zrobił. Dobra, osiemdziesiąt cztery, dobra, zobaczymy teraz, czy są... No nie, znowu to światło zapalił. No pierun, pierun jest z niego niemożliwy. Może ta jakość tej kamery to jest po prostu level ja pierniczę, nie? Ja, ja stąd nie zobaczę, czy coś jest. Weź tam muszę iść i te światło zgasić. Czekajcie, wezmę sobie aparat. Sobie jeszcze w razie czego sobie zdjęcie sobie porobię i... Nie wiem, może do tej łazienki pójdę z nim spróbować pogadać. Mam to zapalone, czy nie? Ej, bo... Nie widzę, świeci to? No! Ja pierdzielę, ja klikam, klikam i... Nic. Hmm. Chwila jasna. Nie mam pojęcia teraz. Czy... A, gadajka nie wziąć. Jezu, nie to. Tylko to. Ile masz lat? Jak długo nie żyjesz? Słyszysz mnie? Ile masz lat? Ile masz lat? Jak długo nie żyjesz? W którym roku umarłeś? Nie chcę gadać. Idę stąd. No.
Pierdziele. Ja po prostu nie wierzę, nie? O ludzie złoci, co tu będzie za duch? Czekajcie, ja w ogóle zobaczę, czy w te zdjęcie trafiłem ostatnio. A tak, interakcja. No to było tutaj. Dobra, jeszcze raz. Eee, czy ja to światło zgasiłem, czy ja tam znowu tego światła nie zgasiłem? Zgasiłem, a tak, tutaj orbów nie widzę. Czy tutaj jakieś orby? Strasznie ciężko w ogóle coś yy, zobaczyć przez te kamery. Hmm. Ale orbów nie ma. Hmm. Bo taki szaj jest ten, yy, ten duch, mi się zdaje, wiecie? Czekajcie, a poczy... Nie, to gdzie to jest? Pod jotką. Eee, Phantom Banshee Goryo. Czekajcie, a Goryo to co to było? Goryo. No, no wiadomo. Tylko wtedy, kiedy jest oglądany przez kamerę. No nie, no był tak i pokazał mi się. No to nie będzie Goryo. To nie, to Goryo odpada. No jeszcze Banshee i Phantom. Banshee i Phantom. Phantom to rodzaj ducha, który może opętać ciało to najczęściej jest przywołany przez przedstawiciela o chuja. Wzbudza również strach w ludziach otaczających go. Wędka moc, patrzenie na Fantoma znacznie obniży twoje zdrowie psychiczne. Sfotografowanie Fantoma sprawi, że tymczasowo zniknie. I Banshee. E, śpiewająca syrena zamiast tego, że śpiewem wabi swoje ofiary. Wiadomo, że e, wybiera konkretną ofiarę, zanim zadaje śmiertelny cios. Ciekawa moc Banshee osłabi swój cel przed atakiem. Krzyki Banshee słychać czasami przy użyciu mikrofonu parabolicznego, a nie było nic słychać. Ja bym dał Fantoma, najwyżej e, spudłujemy. I idziemy i tyle będzie z dzisiejszego grania. Czyli będzie Phantom, a na Fantoma co jest? Spirit Box. Możliwe, że jest, tylko że mi znowu coś jest nie halo. Bo faktycznie coś jest nie halo, bo czekajcie, opcje. Czułość myszy, dźwięk. Phantom. A, naciśnij i mów. Phantom.
Fantom. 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 Chyba mam coś popierniczone z mikrofonem chyba. Nie wiem. No ale orbów nie widać, no ludzie, już, już dawno by były, tak? Dobra, dajmy Fantoma i odjeżdżamy stąd. Nie ma sensu tam po prostu siedzieć. Fantom!
I've got some jobs ready for you.
Jej! O, i dostałem achievement. sześćset piętnaście, super! Nie, no bomba, super. Dobra, moi drodzy, to to było na tyle. Dzisiaj od-, odkryliśmy Fantoma, trafiłem wreszcie na średnim, więc zobaczymy, jak będzie w kolejnym odcinku. Za ten odcinek wam serdecznie bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało i że jak coś, to oczywiście będziemy się widzieć standardowo za tydzień w kolejnym. Tak więc cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, także pa pa!